Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Nokia 3510 bez i z 2002 roku. Telefonik praktycznie się niczym nie odróżnia od Nokii 3510i, tylko tym, że tutaj ma grafikę monochromatyczną, także nie ma tutaj kolorowego wyświetlacza. A tak ogólnie jest bardzo podobny, no chyba jeszcze tutaj po bokach, tutaj te odblaski ma w kolorze białym, a tamta ma w kolorze żółtym. I tutaj zobaczymy sobie powierzchownie, jak ona wygląda. U samej góry oczywiście głośniczek od rozmów, napis marki Nokia. Jeśli chodzi o klawisze, są bardzo wygodne, dość dużych rozmiarów, ale niestety się dość szybko przecierały, jak widzicie tutaj w tym przypadku. Pierwszy bok to jakieś wycięcie i drugi bok to samo, pewnie jakiś chwytak, uchwyt samochodowy. U samej góry tutaj dość dużych rozmiarów włącznik i wyłącznik tego telefoniku. Po boku również zobaczymy główny głośnik. Tutaj otwór na główny głośnik. Z tyłu bardzo mi się podobała ta tylna klapka, jest taka jakby skórowa, ale to nie jest oczywiście skóra. Bardzo to estetycznie ciekawie wyglądało. Napis marki Nokia. Na samym dole widzimy też również uchwyty, też pewnie jakiś stojaczek, ładowanie pewnie samochodowe. Tutaj widzimy te styki złącza, ładowanie z tym grubszym bolcem. Mamy również tutaj na chyba 2,5 słuchaweczki i otwór na mikrofonik. Także to tyle w temacie, jeśli chodzi o podstawowe informacje. Teraz sobie wchodzimy dalej. Baterię mam w tym przypadku nieoryginalną, ale taka bateria, widzicie, Nokia 3310 nawet. No takich rozmiarów bateria do tej Nokii wchodzi, podobno jak w Nokii 3310, ale jest troszkę chyba, troszkę jest jakby zwężona. I tutaj informacje tej Nokii, wyprodukowana została w Niemczech. Tak jest. Model Nokii 3510, Instytut Łączności i certyfikat tutaj Unii Europejskiej. Także podstawowe informacje tej Nokii, jak widzicie, nie ma tutaj za wiele. I teraz sobie ją uruchomimy. Tutaj w tym przypadku już był dźwięk, jak słyszycie, powitalny. Ustawiamy sobie datę godzinę, 2002 i wchodzimy sobie w menu. W menu bardzo przejrzyste, bardzo proste, spis telefonu, wiadomości, dźwięki, profile, ustawienia, gierki, organizator. Tu mamy budzik, kalendarz, no i tyle tak naprawdę. Narzędzia.
Też nie za wiele. Oczywiście nie ma tutaj się za bardzo czego więcej spodziewać. Ustawienia. Tu może sobie wejdziemy w gierki. Wybierz grę. Pierwsza gierka w tym telefoniku. Tutaj o, mistrzostwa. Szczerze mówiąc nie wiem, o co chodzi. O, tu widzimy chyba jakiś samochodzik, my sobie jedziemy. Chyba tak. Ale wyjdziemy z tej gry. Wróć. I druga gierka. Tutaj jeśli chodzi o gierki, nie są mi akurat znane w tej Nokii. O, to jest ta sama gierka co Nokia 3510, tylko że troszkę w innej wersji. Tutaj sterowało się bodajże jedynką. Się strzelało. Bardzo fajna gierka. Tutaj dość ciężko chodzą klawisze w tej Nokii, ale to nie przeszkadza w niczym. I jeszcze trzecia giereczka. Coś z muzyką. Chyba pokazujemy tej kobiecie, co ma robić. Też jakaś fajna giereczka. No, nie widziałem, takie fajne giereczki były w tych Nokiach. Dobra. Wychodzimy sobie dalej. I jeszcze jest czwarta. Coś z kulkami. Coś chyba na podobie gry w komputerze. Saper, czy jak się to nazywało. I ostatnia gierka. Tutaj wchodzimy sobie na sam dół. Ach, te klawisze. I ostatnia gierka. Tu jest ta ostatnia. No i to jest ta komputerowa. Tak to wygląda, tak w skrócie. Przechodzimy sobie dalej. Tu już byliśmy. Narzędzia obsługi. Wejdziemy sobie może w ten kod systemowy. Jak w ogóle będzie nam tutaj dało się to zrobić. Chyba się nie da, bo gwiazdka niestety odmawia posłuszeństwa i chyba nic z tego nie będzie. No dobra, to wejdziemy sobie może w dźwięki, ustawienia dźwięków i posłuchamy dźwięki, jakie zostały wgrane przez producenta Nokii w tym telefonie.
Tutaj w tej Nokii, jak słyszeliście, troszkę już pomieszane te dzwonki tak z polifonii, z monofonii do polifonii przechodzą tak między Nokią 35, między Nokią 3310 a Nokią 3510. I to wszystko w tym filmiku, jeśli chodzi o tą Nokię 3510 z 2002 roku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.